Chcesz iść na biolchem, ale nie wiesz, jaką szkołę wybrać? Polecam Ci klasę biotechnologiczno-medyczną w liceum numer dziewięć imienia Bohaterów Monte Cassino w Szczecinie. Szkoła ma zarówno wysoki poziom, jak i przyjazną atmosferę. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, co zarówno ja, jak i moje koleżanki zyskałyśmy dzięki chodzeniu właśnie do takiej klasy, to zapraszam Cię do obejrzenia tego filmiku.
Na chemii uczymy się robić wiele ciekawych doświadczeń i eksperymentów.
Dzięki lekcjom edukacji o żywieniu doskonale znam składniki pożywienia i wiem, jak one wpływają na mój organizm.
Odkąd uczę się biologii w L O dziewięć, polubiłam naturę i długie spacery.
W naszej szkole nie ma mundurków, natomiast na wyjeździe integracyjnym na początku pierwszej klasy każda klasa dostaje koszulkę w innym kolorze z takim oto pięknym logiem naszej szkoły. Koszulki te sprawdzają się świetnie do spania, do ćwiczenia na W F-ie oraz do pokazywania się na mieście, do jakiej super szkoły chodzisz.
Dzięki odpowiadaniu ustnemu nabraliśmy pewności siebie oraz dowiedzieliśmy się o najważniejszych wydarzeniach w dziejach Europy.
Dziewiątka daje możliwość nauki aż trzech języków: angielskiego, niemieckiego oraz francuskiego. To tylko od Ciebie zależy, który z nich wybierzesz. Poza tym zajęcia są idealnym sposobem na integrację, ponieważ biorą w nich udział osoby z różnych klas.
Dzięki nauce w tej szkole na pewno zdobędziesz ogromną cierpliwość. Dzięki gigantycznym kolejkom do damskiej toalety, które nawet czasami są podczas lekcji.
Na wielu lekcjach uczymy się, jak rozwiązywać zadania maturalne. Tutaj przykładowo pokazuję Ci segregator moich zadań maturalnych z biologii. Pan układa nam zestaw zadań z poprzednich matur pod każdy przerabiany dział, a na lekcjach sprawdzamy je i uczymy się, jak rozwiązywać je, aby trafiać w klucz odpowiedzi.
Ułożenie planu lekcji na pewno pomoże Ci w rozbudowie mięśni łydek.
Na lekcji biologii dowiedzieliśmy się również, że wzory na psim nosku są tak niepowtarzalne jak odciski ludzkiego palca. A co ciekawsze, psy mają aż trzysta dziewiętnaście kości, to znaczy, że o sto dwanaście więcej niż kości przeciętnego człowieka.
A teraz kilka słów na temat lekcji matematyki w dziewiątce. W naszej szkole słowo imprezka nabiera zupełnie innego znaczenia. Przekonacie się o tym podczas sprawdzianu z matematyki. Pamiętajcie też, żeby na lekcję matematyki zaopatrywać się w dodatkową warstwę garderoby, ponieważ sala wietrzona jest cały dzień, nawet w zimę. I wierzcie mi, grzejników nie odkręcicie.
Dzięki współpracy z uczelniami możemy uczyć się w ciekawy sposób, na przykład poprzez warsztaty w laboratorium.
Jeśli filmik Ci się spodobał i chcesz dowiedzieć się więcej na temat klasy biotechnologiczno-medycznej, znajdziesz nas tutaj na naszym profilu na Instagramie.
Oraz w dniach od czwartego do ósmego maja odbywają się dni otwarte naszej szkoły, oczywiście wirtualnie. Natomiast jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, to zapraszam Cię tutaj na stronę na Facebooku. Link również w opisie tego filmiku. Mamy nadzieję, że filmik Ci się spodobał i że niedługo dołączysz do naszej dziewiątkowej rodziny. Zapraszamy!